Jest z nami pani Joanna Krzywda, doradca podatkowy, właściciel biura rachunkowego KSIĘGOWA Joanna. Dzień dobry, pani Joanno.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Joanno, proszę nam powiedzieć, od jak długo korzysta Pani z rozwiązań w systemie wFirma dla Biur Rachunkowych oraz co skłoniło Panią do przeniesienia swojego biura do naszego systemu?
Korzystam z rozwiązań wFirmy od zeszłego roku. Wcześniej korzystałam również z różnych rozwiązań chmurowych, z O C R-owania dokumentów, z różnych portali do zarządzania biurem. Natomiast skłoniło mnie do zmiany, w zasadzie namówiła mnie koleżanka z branży i bardzo mi zachwalała system, przede wszystkim łatwość obsługi, bezpro-, bezproblemowe wdrożenie i wszystko w jednym, ponieważ, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w systemie wFirma można jednym kliknięciem wysłać deklarację V A T i deklarację D R A do ZUS-u jednym kliknięciem i jednym wpisaniem kodu PIN. Jest to bardzo duże ułatwienie i bardzo duża oszczędność czasu i nie, brak niepotrzebnych frustracji. Także jest to bardzo duży plus tego programu. E, oprócz tego, że mamy program księgowy, również obsługuje on kadry i e, ułatwia nam bardzo e, życie na co dzień e, i przyspiesza e, różne czynności, które mamy w biurze rachunkowym.
Pani Joanno, proszę mi jeszcze powiedzieć, bo wspomniała Pani, że może Pani w naszym systemie zrobić bardzo dużo różnych czynności, a wcześniej korzystała Pani z innych rozwiązań. Dobrze rozumiem w takim razie, że obecnie wykorzystuje Pani kompleksowość systemu wFirma dla Biur Rachunkowych i nie potrzebuje Pani zewnętrznych narzędzi, aby w pełni rozliczyć danego klienta.
Tak, do rozliczania y, nie potrzebuję już ani kalkulatora, ani e, płatnika e, zusowskiego, e, ani innych rozwiązań. E, Program jest bardzo dobrze rozwijany, też ulega modyfikacjom na bieżąco. Te pomysły, które są zgłaszane przez użytkowników, czyli przez biura rachunkowe, są sukcesywnie wdrażane. Bardzo mi się podoba szybkość reakcji na te nasze sygnały, co nam jeszcze potrzeba, żeby usprawnić naszą pracę. Jest to bardzo duży plus w ogóle na poziomie współpracy biur rachunkowych jako klienta wFirmy. Także ja bardzo serdecznie polecam ten program.
Pani Joanno, bardzo dziękujemy, że zdecydowała się Pani porozmawiać z nami oraz zaprezentować swoje spostrzeżenia na temat prowadzenia księgowości w naszym systemie. Bardzo dziękuję za opinię. No i życzę oczywiście dalszej satysfakcji z korzystania z programu.
Dziękuję serdecznie.